Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy ciasteczka słonecznikowe. Potrzebować będziemy 6 białek. W moim przypadku było to 3/4 szklanki o pojemności 250, szklankę zmielonego słoneczniku, 3/4 szklanki cukru, 1 łyżka mąki ziemniaczanej i 1 łyżeczka octu oraz szczyptę soli. Białka z cukrem ubijamy na sztywno. Białka już mam ubite, dolewam ocet i dodaję mąkę ziemniaczaną. I należy delikatnie połączyć. I teraz 1/3 masy odbieramy do worka cukierniczego, a do pozostałej części dołożę słonecznik i wymieszam. Och, troszeczkę mi się. I delikatnie mieszamy. I masę również przekładamy do worka cukierniczego i będziemy wyciskać ciasteczka. Formę mam wyłożoną papierem do pieczenia i będziemy, najlepiej to się robi, przekłada na, no ja mam w tej chwili słoik, ale jakieś takie naczynie, w którym nie mamy problemu z przekładaniem masy do worka cukierniczego. I przekładamy i będziemy wyciskać ciasteczka. Tak, tu już mam przełożone.
I tak jak wspominałam, ciasteczka wyciskamy. Tak to wygląda, a na wierzch dajemy pozostawioną bezę. I ciasteczka będziemy piekli. Tak wyglądają nasze ciasteczka słonecznikowe. Tak zrobię z pozostałą masą. Będziemy piekli około 12-15 minut, w zależności od piecyka. Ciasteczka słonecznikowe. I tak przygotowane ciasteczka słonecznikowe wędrują do piekarnika na 12-15 minut. I tak oto wyglądają ciasteczka słonecznikowe. Ciasteczka pozostawiamy do całkowitego ostudzenia na papierze. One mają piękny wygląd. Tak wyglądają i świetnie smakują. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Ciasteczka słonecznikowe.